Cześć wszystkim, z tej strony Kuba.
I słodka Wikusia.
Dokładnie, słodka i malutka, jak mała mi.
Znowu to robisz.
Z króciutkimi nóżkami jak muminek.
Nie mam takich krótkich nóżek.
No może nie.
Ty po prostu jesteś dziwnie wysoki.
Nie. Jesteś po prostu taka malutka i słodziutka. Dobra, słuchajcie, musimy uratować tego upierdliwca, czyli małą Mi. I potem ciśniemy po Muminka, bo dyktator z krainy Muminków, aka nadzorca parku, no uwięził go w klatce, nie? I tak, no kurde, nie powinno być ogólnie. Więc ciśniesz, skarbie.
Zauważyłeś to?
Co?
Na jego rękawie jest mała brązowa kreska. Widzisz ją?
Tak. A tutaj nie ma nogi.
Ciekawe. Bo kamień mu zasłania.
A, okej. A to tak zrobili, że te kamienie też potrafią zasłonić.
Tak, ale to jest chyba błąd na nim. Patrz.
Może, nie wiem. Musielibyśmy zobaczyć w innych odcinkach, czy też takie coś miał. Dajcie znać, czy to jest błąd, czy nie. Czy po prostu Włóczykij takie coś miał.
Tak, z obu stron to ma, patrz. O, teraz nie ma.
Nie ma, no. No wiesz, może w zależności jak im to wyszło, bo to było raczej rysowane, nie?
Ciekawe. Mhm. Dlatego też uwielbiam tą grę, bo ma piękną grafikę.
No jest fajna, to trzeba przyznać. I co, tutaj będzie mała Mi?
Myślę, że tak.
Znowu mamy butela. No i pytanie gdzie? Tu? Czy tam, nie?
Ale chyba szkoda.
Nie można.
No i o. Dziwne grzybki. I można iść dalej.
Ale fajny wodospad. Ładnie im, ogólnie woda im bardzo ładnie wyszła w tej grze.
To prawda, a jest to trudne do zrobienia.
A i odwołując się do ostatniego odcinka, możecie nam pisać wasze gry z dzieciństwa w komentarzach. Takie wiecie, przez przeglądarkę. Z takich stronek jak gry.pl i tak dalej, to może w jakiejś niedalekiej przyszłości je nagramy, jak się zbierze parę tych gierek, bo my też mamy parę naszych gier z dzieciństwa i wy też możecie jakieś tam dopisywać.
Nie wiem, jak tutaj przejść w ogóle.
Ja myślę, że dalej będą, wiesz, jakieś kamienie.
Tylko trzeba będzie pamiętać wrócić po to.
Mhm.
W ogóle...
Lubię ten dźwięk.
No, ta gra ma taki piękny soundtrack, że tak naprawdę nawet jesteśmy trochę tu zbędni czasami.
I przepraszam, bo weszłam ci trochę w słowo.
<laughs> No wiem, lubisz to czasami robić.
Na swoją obronę mogę powiedzieć to, że to nie było specjalnie.
To nie jest to właśnie?
No to jest właśnie to.
Tak, nie musimy już tu wracać. Co mówiłeś, że na swoją obronę co?
Że to nie było specjalnie.
Wiem, wiem. Po prostu lubisz mówić.
To prawda, lubię mówić.
To prawda, lubi mówić. Ale ja to lubię.
Czasami się gubię, czasami się mylę.
No, najfajniejsze są rozmowy, jak o czymś gadamy i nagle Wiktoria wyjeżdża z innym tematem i potem oboje zapominamy, o czym mówiliśmy wcześniej.
To nie jest najgorsze.
Bo nie może się powstrzymać, żeby o czymś się nie powiedzieć po prostu na dany <laughs> moment.
Najgorsze jest to, że jak cały dzień chcę ci coś powiedzieć, jak jestem w pracy, wracam do domu i zapominam, co chciałam powiedzieć.
Mhm. No, zdarza się.
Dwa żółwiki.
No i co, nie da się tu przeskoczyć?
Właśnie
A tam na dole może? Może dołem trzeba. Tak to wygląda, jakbyśmy dołem mieli iść.
tutaj, tak?
Mhm.
Mhm.
Widzisz, tak przeskakiwać teraz na tego. Ten uśnie, tamten trochę podpłynie. Jeszcze, jeszcze daj mu podpłynąć. Siup. Tamten się obudzi i wiesz, tak przeskakiwać z żółwika na żółwika. Ale to jest fajne, naprawdę. Te wszystkie stworzonka są tak turbo słodkie, że to jest po prostu masakryczne, nie?
Kiedyś nam się uda.
One bardziej wyglądają, jakby chodziły po wodzie, niż w niej pływały, nie?
Są takie słodkie i czonki, że się unoszą.
No, dokładnie. To jesteśmy my w wodzie.
Ja tonę w wodzie.
Ja umiem tylko pływać na plecach.
A ja w ogóle.
Pójdziemy na basen i się nauczymy.
Chciałabym bardzo.
Czy to też nie jest tak, że ja w ogóle nie potrafię pływać, bo coś tam potrafię, ale szybko
Udało mi się jakimś cudem.
udało ci się. Speedruna. A ja ciekawe, jakby zrobić speedruna z tej gierki, żeby jak najszybciej ją przejść. Może na streamach,
Mam fajny pomysł. Właśnie taki mam pomysł.
jak będę przechodził.
Złodziej pomysłów.
Bo ta gra jest na jednego streama, tak na dobrą sprawę. Ona nie jest długa.
No upsi, nie możemy teraz pomóc małej Mi. Teraz będzie się mądrzyć.
Mhm. Będzie nam to jeszcze długo wypominać.
Spokojnie wypchniemy ją za burtę statku. Niech podryfuje gdzieś. Mała Mi to jest ten upierdliwy przyjaciel, co cię po prostu denerwuje. Turbo. Ale fajna mewa! Jest takie połączenie, kurde, Hatifnata i mewy trochę.
Ona wygląda, jakby w życiu nie miała żadnej myśli.
Żadnej, nie? Nigdy.
Mhm, dokładnie. Ciekawe, czy też tak wygląda.
Nie skarbie. Ty, serio jest skarb. Zakład, że oddamy go pewnie piratom?
Albo nic tu nie ma.
Jest pusty. Pewnie tak będzie. A nie.
Piraci to chyba byli pierwsi.
Też mi się tak zajebie, jest ta opaska, którą jeden miał z nich. Aha, dozorca. Nawet skarb skonfiskował, no.
Teraz nawet mała Mi będzie chciała dorwać dozorcę.
Wiecie co, poza małą Mi jest jeszcze jedna większa menda. Dozorca.
Ona chociaż nie robi takich strasznych parków.
No.
W lesie.
No.
Bo ogólnie parki to dobra rzecz, ale w miastach, nie w lesie.
Tak. No bo wiesz, jak wycinasz cały las po to, żeby zbudować park, to niezbyt mądre, nie? Aha. Myślałem, że będzie to trochę trudniejsze, żeby, wiesz, to ogarnąć, że jakoś trzeba będzie w tym statku chodzić, nie? Że przeniesie nas na mapę jakby tego statku i tak dalej, będzie jakiś parkour. Ale okej, okej.
Szczerze jestem trochę zawiedziona, bo ogólnie wcześniej potrzebował cały czas kamieni, żeby wejść nawet na małą górkę.
Tak, a tutaj no... Możesz podskoczyć w miejscu? Możesz, no to teoretycznie by sięgnął.
Albo na przykład małą Mi mógł wziąć na ramiona.
Ej, ale to by było super, jakby tak się dało. Wiesz, takie podwójne sterowanie. Jak w Lego, że przerzucasz się między postaciami. To by było fajne. Tylko wtedy to już by nie nazywała się gra Włóczykij, nie? No i tutaj nam by się przydał kamień. I pewnie tutaj pod tym jest kamień.
Dokładnie. Wybaczcie, że troszeczkę się tak jąkam, ale nie wiem, co mi się dzisiaj dzieje ogólnie. W ostatnim odcinku też mam wrażenie, że się jąkałem.
Zapatrzyłeś się na mnie.
No, jesteś taka piękna, że aż głos odbiera. A to kto? Co to jest?
え
Włóczykij to jest beztroski.
To jest dosłownie klacz.
お
Tak.
To nie brzmi zbyt miło.
No nie. Ale trzeba przyznać, że fryza to ma zarąbistego.
Ma nawet takie kopytka jak buciki.
No, na obcasie, nie?
お
Jest w kwiatki.
No.
はは。
Okej, okej. I zakładam, że znajdziemy to teraz pewnie. Pewnie perłę. Albo coś takiego. Ja myślę o perle, wiesz? Że może ją znajdziemy w tych małżach <laughs> wielkich.
Ja też o tym myślę. Podejdziemy jeszcze tam, bo tutaj już jest łódź.
Mhm. Tak, w tamtą stronę, bo było przejście wcześniej, nie? O, czy tutaj coś będzie? Tutaj będą chyba schody albo kamienie z powrotem. Schody, okej. Tutaj możemy sobie wskoczyć. Jeszcze dalej. Lusterko. Okej, myślałem, że to będzie taki trochę dłuższy side quest, szczerze powiedziawszy, wiesz, o co chodzi. Ale tutaj wszystkie te side questy są w miarę na tych samych lokacjach. Co jest fajne.
ああ。ああ。
Trochę narcyz, nie?
Ona mówi o swoim odbiciu, nie o lusterku.
Na 100%.
ああ。
Zdradzę wam taką ciekawostkę, że Wiktoria czasem ma taki sam mood jak ten stworek. Że staje przed lustrem i mówi, ja to jednak rzeczywiście jestem piękna.
Nie jest tak, skarbie? No nie możesz zaprzeczyć, bo byś wtedy skłamała widzów.
No nie mogę, ale teraz to mi wstyd.
Jest tak, czy nie jest tak?
No jest, ale się teraz wstydzę.
<laughs> Jak ona tu się nagle znalazła?
No właśnie nie wiem. Byliśmy u góry, ona przyszła z lewej strony.
Ona się teleportuje, kurde. Nieładnie tak nazywać dom Hatifnatów.
Myślę, że oni nawet chcą, żeby sobie już poszła.
No. Kiedy Hatifnaty mają już dość małej mi, to wiedz, że coś się dzieje. Czyli co, muszę ci podarować lusterko, żebyś mogła się teraz w nim przyglądać?
A chciałabym takie małe, ładne lustereczko.
Do torebki, nie? Na przykład, do plecaka. Znaczy, ty nie nosisz torebki, tylko zazwyczaj plecak.
Bo jest bardziej wygodne. Ale chciałabym takie lusterko na biurko.
Mhm. A na rączce byś chciała takie lusterko, właśnie jak ta klacz tu dostała?
Też.
Bo zawsze byłem ciekaw, czy wiesz, takie byś chciała w sumie.
Jestem ciekawa, jak wygląda jego dom.
Mhm. Sprawdzić jeszcze zaraz, czy mamy jakieś side questy do zrobienia, poza tym arcydziełem taty Muminka?
Mhm.
Bo jestem bardzo ciekawy. No tak naprawdę to chodzi nie o skarby małej mi, tylko o Muminka, bo oni się i tak przyjaźnią. No jest taka upierdliwa, ale ona ich wszystkich lubi. Zadania.
Tych kurek nie znaleźliśmy.
Mhm. Może były na... Okej.
Dla niewidzialnej dziewczynki.
Może zrobimy tego side questa teraz, zanim stawimy czoła dozorcy i odnajdziemy Muminka, bo to wygląda tak, jakby to już była końcówka jakby. Widzisz? Może pójdziemy tam, co?
Dobra. To nawet po drodze trochę.
Bo... No.
Tu nie byliśmy jeszcze nigdy.
Tak, ale myślę, że tam będzie jakaś wystawa właśnie z Muminkiem na koniec.
Możliwe. Ale ja myślę, że ominęliśmy jeszcze parę sidequestów.
Bardzo możliwe, bo nie zwiedziliśmy dokładnie całej mapy. Oczywiście możecie nam pisać w komentarzach, jakie side questy pominęliśmy.
Jak coś pominiemy, to myślę, że zrobimy jeszcze z tego odcinek.
Tak.
Jeszcze z dodatku musimy zrobić.
Oczywiście, zaloty nieboraka. Tak się chyba nazywa. Sprawdź mapę, czy dobrze idziesz.
Mhm.
Bo już tak czasami mieliśmy, że... Nie, dobrze chyba idziesz, bo tam będzie most.
Mhm, i to jest na tą arenę, widzisz? Gdzie można pójść. Może zobaczmy, co tam jest. Poeksplorujmy troszeczkę.
Tutaj podejść?
No, na przykład.
Dobra, czyli do góry.
No bo to może być ciekawe według mnie. Jest borowik i jest kurka! Super, a trzeba nam tylko jedną kurkę. O, i jest arcydzieło taty Muminka, super.
Ile tych arcydzieł w ogóle musimy znaleźć?
Ej, to musimy teraz dać tą kurkę temu ziomeczkowi. Jak on się nazywał? Składniki dla piżmowca.
Piżmowiec.
No czyli to jest ogólnie nie ziomek, tylko ogólnie ten. Zwierzę, nie? Piżmowiec.
Mhm.
Dobra, zobaczmy tą arenę. I zaraz pójdziemy do Bobka. A, okej. A, i tutaj jest kolejne arcydzieło. Super, możemy tam wejść?
Niestety nie.
Szkoda.
Ale ja myślę, że ten teatr jeszcze zawita w tej historii.
Też mi się tak zdaje. Dobra, chodźmy do Bobka może. I potem może od razu do piżmowca pójdziemy?
Mhm, bo to było niedaleko chyba.
Tak, też mi się tak zdaje.
I dobrze, idę w dół. Nie lubię Bobka.
Mhm. A i tak po kolei będziemy musieli odzyskiwać części garderoby tej niewidzialnej dziewczynki. Nini, tak się nazywała?
Jakoś tak.
Tak, kokardka Nini. Teraz buty. Ej, ale patrz, porwał Muminka dozorca, nie?
Mhm.
Czemu Bobka nie porwał?
Bo nikt nie chce Bobka.
Ej, oszukałaś system <laughs> właśnie.
Wiem. Taki miałam plan. Chciałam zobaczyć, czy zadziała.
O kurde, nieźle. Nieźle. Dobra, a jeszcze możesz z nim pogadać? Co, jakiś side quest od Bobka?
Okej, dobra. Zobaczmy sobie te nasze quesciki i składniki dla piżmowca. To jest wybrane już chyba, wiesz? Tak.
Nie, tutaj.
Nie. Piżmowiec nie był tutaj?
Nie jest zaznaczone na mapie w ogóle. A nie wiem, jak to wybrać.
Może najpierw musisz dla niej zrobić, bo może taka jest kolejność. Wiesz, o co chodzi.
Okej.
Chodźmy, oddajmy jej.
Dobra.
Nacieszmy się tym światem muminków, póki to nagrywamy, bo ja coś czuję, że koniec już się zbliża coraz szybciej, nie? Tej gry. Bo jak tak patrzyliśmy u innych, oczywiście jeżeli chodzi o długość, bo gry nie oglądaliśmy. A ej, ja go kojarzę skądś.
Ja go nie kojarzę.
Musisz chyba wejść na to u góry, wiesz?
Nie mogę.
A może kamień jakiś będzie w pobliżu? Tak, musisz być u góry na 100%.
Nic się nie ładuje, nie?
Mhm. Ja myślę, że musisz znaleźć kamień ogólnie.
To gdzie?
A tam obok Nini nie było kamieni przypadkowo?
Tak daleko?
No możliwe. A co jest za mostem na dole? Bo na dole jest most.
No.
I tutaj widać, że chyba trzeba będzie ogarnąć te kamienie, widzisz? Tak to przynajmniej dla mnie wygląda. Może tutaj coś gdzieś będzie.
Pszczoły.
Pszczoły, okej. Teraz to ma sens. Nie, motyli. Okej, to trzeba pozbierać te wszystkie sidequesty teraz. Ogólnie.
I pozbyć się tych rzeczy z bębenkiem.
Tak.
Ale od razu kieruję się w stronę małej Nini.
Mhm. Znaczy Nini po prostu, nie małej Nini chyba.
Ale ona chyba jest mała.
No jest dziewczynką, więc zakładam, że jest mała.
O.
O, jest pan Duszek. On ma jakiegoś dla nas sidequesta może?
Tak, panie duszku, jest pan bardzo, bardzo straszny. Jakbym zobaczył takiego ducha, mówię wam, uciekałbym.
Kolejna mewa.
Ja myślę, że to ten sam ptak. A nie trzeba tam do góry iść? O! Sprawdźmy, co tutaj jest.
Wodorost.
No i tutaj lepiej to działa.
Mhm.
Ewidentnie. Czyli na tamtej wyspie było coś nie tak.
Teraz ja ogólnie pamiętam. Z bajki.
Ja chyba też. Bo chodziła taka właśnie w takim ubranku, nie? Z taką kokardką postać.
Racja. Pomyślałam o tym nawet.
No i co? Może na tym skończymy.
Możemy.
Pomogliśmy małej Nini i w następnych odcinkach będziemy robili raczej resztę sidequestów. Może zaczniemy już w następnym jedną z głównych misji, dwóch, które zostały. Zobaczymy. No to co? Dzięki za oglądanie i siemanko.
Papatki!
Jeżeli podobał Ci się filmik, pamiętaj, zasubskrybuj, polajkuj i skomentuj.